Jeżeli chodzi o rynek kryptowalut, to osobiście uważam, że istnieje duża szansa na rozpoczęcie się hossy już w 2024 roku i w tym filmie mam 6 dosyć konkretnych powodów popartych danymi, analizami, którymi zamierzam się z Wami podzielić w tym filmie, dlaczego akurat tak może się stać. I powód numer jeden, żeby tu już nie przeciągać, to uważam, że bessa już dawno się rozpoczęła i ma się ku końcowi. Możemy to wywnioskować, patrząc chociażby na wykresy, tak? Bo tą początkową oznaką hossy jest potwierdzenie, że najniższy punkt bessy został już osiągnięty i w listopadzie 2021 roku po tym rekordowym poziomie bitcoina wynoszącym 69 tysięcy dolarów rozpoczęły się spadki, a niedługo później, bo już w 2022 roku bitcoin zaczął pikować nam w dół i nie mówimy tutaj o jakichś tam 20, 30% czy nawet 40%. Nie, to było ponad 77%. I aż końcowo ustabilizował się on mniej więcej wokół poziomu tych 15,5 tysiąca dolarów. I w tym roku nastąpił jeden z najpoważniejszych spadków w historii bessy na rynku kryptowalut. A na tą chwilę od początku tej bessy minęły już prawie pełne 2 lata. I wielu analityków tak uważa, że bitcoin zaliczył najniższy poziom w listopadzie tego 2022 roku. I o ile bitcoin nie spadnie ponownie poniżej tych 15 tysięcy dolarów, to oznaczałoby to, że analitycy mają rację i ten najniższy punkt bessy został już osiągnięty. Aktualnie na ekranie widzimy, że najniższy punkt bessy jest oznaczony pomarańczową linią, a zielona linia pokazuje nam wzrostową trajektorię ceny bitcoina od tamtego momentu. I pomimo tego, że w międzyczasie bitcoin doświadczał sporadycznych wahań, to ogólny trend na wykresach długoterminowych pozostaje wzrostowy. I osobiście uważam, że jest to bardzo mało prawdopodobne, aby bitcoin spadł z powrotem do tego poprzedniego najniższego poziomu bessy, czyli właśnie tych okolic 15 tysięcy dolarów, bo przy obecnej cenie bitcoina musiałby on spaść mniej więcej ponownie o ponad 44%, aby ponownie przetestować te minimalne poziomy cyklu. No, wątpię, że tak się po prostu stanie. Jednak warto tutaj dodać, że jeżeli zobaczymy tak, że bitcoin zalicza poważniejsze spadki i osiąga aktualny poziom wsparcia, będzie to również świetna okazja do zakupu dla inwestorów długoterminowych. Drugim powodem, przez którego uważam, że hossa może nadejść już w 2024 roku, jest to, że SEC staje się coraz mniejszym problemem, tak? Bo po pierwsze, SEC po raz pierwszy w historii uznał bitcoina i Ethereum za towary, a nie papiery wartościowe. I ta zmiana oznacza ogromne zwycięstwo dla całej społeczności kryptowalutowej, ponieważ oznacza to, że te dwa największe projekty na rynku kryptowalut podlegają teraz jurysdykcji CFTC, a nie SEC-u. I to jest dobra wiadomość, ponieważ patrząc i biorąc pod uwagę wręcz taką legendarną niechęć SEC-u do kryptowalut i taką nieuzasadnioną wręcz potrzebę kontroli firm z branży blockchain, za każdym razem, gdy możemy teraz odizolować chociaż część projektów od tego rządowego podmiotu, jest to taki mały sukces w branży krypto, który warto świętować. Jeżeli chodzi o SEC, Jest jeszcze kilka takich małych zwycięstw, a nawet kilka nowych aktualizacji, które niedawno otrzymaliśmy i które warto jest omówić. Bo po pierwsze, SEC poniósł kilka porażek w swoich bitwach prawnych związanych właśnie z kryptowalutami i obejmuje to słynną sprawę pomiędzy SEC a XRP, gdzie po ponad 2,5 roku, słuchajcie, batalii prawnych sędzia w tej sprawie orzekł na korzyść Ripple'a, potwierdzając, że XRP nie jest papierem wartościowym. Co więcej, wniosek SEC o odwołanie się od tej decyzji został odrzucony przez sędziego w dniu 3 października, a sam sędzia stwierdził, że SEC nie wykazał istotnych podstaw do sprzeciwu, co całkowicie zdyskredytowało ich pozycję w tej rozprawie. Kolejna sprawa to SEC walczący z Grayscale, tak? Bo gdzie projekt z powodzeniem pokonał sprzeciw SEC-u, aby przekształcić Grayscale w publicznie notowany bitcoinowy ETF, historia jest w zasadzie bardzo prosta, bo Grayscale złożył wniosek o pozostanie publicznym, notowanym ETF-em Bitcoina, ale SEC oczywiście go odrzucił i Grayscale włączyło do gry swoich prawników, wytoczyło pozew przeciwko SEC-owi, a ostatecznie po pewnym czasie działania prawne Grayscale'a doprowadziły do zatwierdzenia decyzji i aktualnie Grayscale jest zgodnie z wewnętrznym planem, jest w trakcie po prostu przekształcania się w ETF. No i na koniec bardzo taki medialny pozew SEC-u przeciwko Coinbase'owi i Binance'owi. Pewnie go pamiętacie. Oskarżał je o działanie jako giełdy naruszające bezpieczeństwo narodowe. Brokerzy i agencje rozliczeniowe bez odpowiedniej rejestracji. Faktycznie pokazał taki rosnący opór firm kryptowalutowych przeciwko nadmiernej i takiej nieuzasadnionej, wręcz agresywnej postawy SEC-u wobec firm z branży kryptowalut. Tak więc zarówno Coinbase, jak i Binance zakwestionowały te swoje zarzuty SEC-u, argumentując je, że aktywa i usługi, które oferują, nie są w rzeczywistości papierami wartościowymi i są to takie obecnie bardzo głośne, toczące się procesy sądowe, które podkreślają rosnące postrzeganie SEC-u jako agresywnego organu regulacyjnego, który w żadnym wypadku nie działa w sposób taki sprawiedliwy, co zaczyna być coraz częściej poruszany w mainstreamowych zagranicznych mediach biznesowych. Jeżeli teraz spojrzymy wstecz na tą poprzednią hossę, to SEC naprawdę bardzo mocno ograniczył możliwość rozwoju rynku kryptowalut i ciężko mi uwierzyć w narrację, aby było to w celu, wiecie, tam ochrony inwestorów oraz konsumentów. Owszem, w ostatnich latach mieliśmy sporo afer, kilka giełd upadło, naprawdę ogromna ilość ludzi straciła pieniądze, ale czy na tradycyjnym rynku finansowym takie sytuacje nie występują? No, mamy oszustwa, afery, banki, które bankrutują. W przypadku tradycyjnych finansów nie jest to aż tak demonizowane jak w przypadku rynku kryptowalut, co nie? Także dlatego wiele osób uważa, że SEC ma w tym realny interes i fakt, że zaczyna przegrywać rozprawy sądowe, a firmy z branży kryptowalut coraz częściej stawiają na swoim, jest bardzo takim pozytywnym sygnałem na aktualnym rynku. Powód numer 3 to to, że po prostu nadchodzi kolejny cykl Bitcoina. Wiele osób uważa, że to wydarzenie będzie miało miejsce za 2 do 3 lat. W rzeczywistości oczekuje się, że nastąpi to w pierwszym lub drugim kwartale 2024 roku. Chodzi o halving, tak? Oznacza to, że nawet może to nastąpić w lutym albo nawet w czerwcu następnego roku. Historycznie biorąc pod uwagę fakt, że cena bitcoina zawsze zaliczała ogromne wzrosty po halvingu, który jest w kwietniu, gdzie po pierwszym cena bitcoina wzrosła o ponad 9000%, aby wyznaczyć pierwszy rekord wszechczasów powyżej 1000 dolarów. Krótko po tym kolejny, drugi już halving spowodował dynamiczny wzrost o ponad 3000%, osiągając ponad 19 tysięcy dolarów. A jak większość z Was pewnie wie, po trzecim halvingu cena bitcoina wzrosła do obecnego rekordowego poziomu 69 tysięcy dolarów. Oczywiście takie liczby brzmią świetnie, ale czego możemy się z nich dowiedzieć? Cóż, te rekordowe ceny bitcoina zwykle pojawiały się około rok po każdym takim wydarzeniu. Jeżeli więc rynek będzie nadal podążać za takimi dotychczasowymi trendami, to bardzo możliwe jest, że jeżeli w 2024 roku wydarzy się kolejny, czwarty już halving, to nowe ATH powinniśmy zobaczyć gdzieś w połowie 2025 roku, jeżeli nie wcześniej. I nawet podczas tej aktualnej bessy obserwujemy, że wiele z wielorybów nie wycofuje się i kontynuuje taką intensywną akumulację różnego rodzaju kryptowalut. Dobrym tego przykładem jest na przykład MicroStrategy, które cały czas dokupuje ogromne ilości bitcoina i co ciekawe, kupili oni dziesiątki tysięcy bitcoinów nawet w zeszłym roku, gdy sytuacja była dla wielu inwestorów tak naprawdę opłakana i większość uciekła z rynku, a łącznie posiadają oni około 158 tysięcy bitcoinów. I dane on-chain bitcoina sugerują również, że uśpione wieloryby oraz większe portfele nieaktywne od dłuższego czasu ponownie wchodzą na rynek i dokupują naprawdę spore ilości bitcoinów. Oznacza to, że były to osoby, które zainwestowały dużo, dużo wcześniej, wrzuciły sobie swoje portfolio na cold wallety i nie dotykały ich, dopóki sytuacja na rynku była niepewna. Tak więc skoro nagle się obudzili, stwierdzili, że okej, nadszedł tutaj czas, abyśmy znowu zaczęli kupować, to może to właśnie oznaczać tylko jedno, że te wieloryby mogą spodziewać się wzrostu cen w najbliższej przyszłości, a warto wspomnieć, że są to nierzadko osoby lub różne spółki, które na rynku finansowym zjadły zęby i potrafią analizować rynek z ogromnym wyprzedzeniem. Mój czwarty powód. Na rynkach jest dziś coraz więcej optymizmu i mniej strachu, tak? Od razu zaznaczam, że nie mylcie tego z jakąś tam ogólną sytuacją na światowych rynkach. Wiadomo, że gospodarka USA, jak i wielu krajów ma się po prostu fatalnie. Panuje tam, wiecie, również krach na rynku mieszkaniowym, załamanie na rynku samochodowym. Generalnie na świecie jest pod tym względem, no ciężko teraz gospodarczo, ale pomimo tego, że nadal wielu inwestorów, jak i ludzi obawia się rynku, należy zdać sobie sprawę, że nastroje wśród wielu większych banków i instytucji są obecnie tak właściwie nie najgorsze. Tak? I te duże instytucje na tą chwilę nie przewidują poważnego spowolnienia gospodarczego.
lub jakiegoś ogromnego krachu rynkowego, o którym tam wszyscy mówili na początku tego roku. A warto także dodać, że we wrześniu Goldman Sachs obniżył szacunkową szansę na recesję w USA w ciągu najbliższych 12 miesięcy do zaledwie 15%. I w swoim raporcie zatytułowanym Soft Landing Summer wskazywali na szereg zachęcających wskaźników ekonomicznych dotyczących inflacji i rynku pracy, które sugerują, że gospodarka USA uniknie recesji napędzanej przez Rezerwę Federalną, której tak bardzo obawia się wiele osób, która zniechęca wielu inwestorów. I spójrzmy też na to, że spośród tych wszystkich banków, tak, które tutaj publikują podobne raporty, to właśnie Goldman Sachs jest raczej tym, który jest po prostu zawsze taki najbardziej ostrożny i uważny, ponieważ doświadczyli oni naprawdę wielu, wielu pułapek podczas poprzednich kraków rynkowych, z których już te wnioski myślę, że niewątpliwie wyciągnęli. I oczywiście tak, wiadomo, że nie można brać tego za pewnik, ale jest to z pewnością taki pozytywny sygnał, który może nieco uspokoić chociaż pewną część inwestorów z takim niepokojem, tak, patrzących na aktualną sytuację w USA. I generalnie mówiłem już też wcześniej i powtórzę jeszcze raz, aby podkreślić trochę moje zdanie w tym temacie. Cykle rynkowe zdarzają się cały czas, mamy wzloty, mamy upadki, ale to są właśnie takie momenty, w których chcemy zgromadzić nasze środki, aby wykorzystać w pełni ten taki potencjał zarobkowy, gdy rynek wraca na właściwe tory. Jeżeli czekamy na hossę, żeby zacząć kupować, tak naprawdę nigdy nie zarobimy poważnych pieniędzy, tak? Dlatego warto dostrzegać te sygnały rynkowe, zanim staną się faktem i trafią do tego mainstreamu, bo te widmo recesji oczywiście nadal ciąży nad tym rynkiem finansowym, ale jeżeli banki coraz optymistycznie podchodzą do aktualnej sytuacji, to z pewnością warto mieć to na uwadze. Piąty powód, dla którego hossa na rynku kryptowalut może rozpocząć się w ciągu najbliższych miesięcy. Bardzo ważna kwestia to fakt, że obserwujemy aktualnie zwiększoną adopcję instytucjonalną, bo wspominałem o tym już wcześniej w tym materiale, ale warto wspomnieć o tym, że SEC, chcąc nie chcąc, poczynił znaczne postępy, końcowo akceptując ten ETF Bitcoina, tak? I oznacza to tak naprawdę kluczowy moment na rynku kryptowalut, ponieważ w momencie, w którym fundusze ETF zostaną zatwierdzone, będziemy mogli spodziewać się napływu znacznej ilości takiego kapitału już instytucjonalnego na rynki kryptowalut, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Jest to oczywiście na tą chwilę kwestia, na którą przyjdzie nam jeszcze sporo poczekać, ale cały czas obserwujemy adopcję kryptowalut na dosyć sporą skalę. I według CoinGecko mamy obecnie 32 spółki notowane na giełdzie, które łącznie posiadały 241 ileś tam bitcoinów tysięcy, a ich łączna wartość przekracza kwotę 6,6 miliarda dolarów. I w ostatnim czasie nawet NASA wypowiadało się na temat ich współpracy z projektem Lone Star w celu wysłania danych podłączonych do blockchaina bezpośrednio na Księżyc. Tak więc definitywnie tkwi w tym ogromny potencjał na najbliższe lata który może wpłynąć bardzo znacząco na kolejne wzrosty na rynku kryptowalut. Szósty, już taki ostatni powód, dla którego bull market może moim zdaniem pojawić się już niedługo, a kiedy już się pojawi, to może zapoczątkować taki gigantyczny wzrost, to fakt, że topowe projekty z branży krypto cały czas kontynuują wdrażanie innowacji bez względu na sytuację rynkową. Mamy tutaj na myśli m.in. Merge Ethereum, ale także masę innych pomniejszych projektów, które cały czas pomimo trwającej bessy wprowadzają ogromną ilość innowacji na rynek, napędzają rozwój technologiczny, który jest tak naprawdę jednym z najważniejszych atutów branży kryptowalut. Więc słuchajcie, to już tak naprawdę wszystko w tym odcinku. Podzielcie się proszę ze mną swoimi opiniami na ten temat, czy według was też jest już niedługo do naszej hossy na kryptowalutach. Jak to wygląda z waszej perspektywy? Dajcie mi koniecznie znać pod tym filmem. Dzięki za uwagę i cześć.